Kolekcja Legendy F S O. Numer pierwszy z Warszawą dwieście trzy P tylko czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kiedyś w fabryce F S O rodziły się samochodowe legendy. Dziś wszystkie mogą być moje. Kolekcja Legendy F S O, a w niej ciekawe zeszyty i metalowe modele seryjnych aut, samochodów specjalnych i kultowych prototypów. Zamów teraz na deagostini kropka p l.
Witam. Rok temu nagrałem zapowiedź kolekcji, w którą mało kto wierzył, że się ukaże. Podobnie jak z Ursusem, który po około roku wyszedł, tak samo i w tym przypadku, a dokładniej mówiąc w przypadku kolekcji Legendy F S O, sytuacja się powtórzyła. Dlatego też jest to znak, że filmy, które nagrywam, warto oglądać, bowiem już drugi raz potwierdziło się, że zapowiadana kolekcja ukazała się. Dla osób, które jeszcze nie wiedzą, nie jest to test, a kolekcja, która z pewnością się ukaże. Premiera numeru pierwszego będzie miała miejsce dziewiętnastego stycznia, a więc za trzy dni. Porównując wersję testową do tej aktualnej, można doszukać się kilku zmian. Są również niektóre tematy, które wcale nie uległy zmianie, dlatego też opowiem raz jeszcze od początku o kolekcji. Niech to będzie aktualizacja do filmu z wersji testowej, ale po kolei. W temacie kosztów nie ma żadnych zmian. Było i jest czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za numer pierwszy. Oczywiście za wysyłkę nie ponosimy dodatkowych kosztów. DeAgostini informuje, że modele wykonano w skali jeden czterdzieści trzy, poza tym wysoka jakość wykończenia, realistyczne detale, zachowane proporcje. Zawierają elementy wyposażenia wnętrza. Seryjne auta, samochody specjalne i kultowe prototypy F S O. Dzięki tej fascynującej kolekcji, bogato ilustrowanej między innymi wieloma archiwalnymi zdjęciami z epoki, odkryjesz interesujące informacje o autach produkowanych w fabryce na Żeraniu, a także ich historii i szczegółach konstrukcyjnych. Starannie odwzorowane detale. Kolory, oznaczenia, rejestracje, modele w każdym detalu nawiązują do niezapomnianych samochodów sprzed lat. Modele powstały na bazie oryginalnej dokumentacji F S O, metalowe modele z plastikowymi elementami. Miniatury seryjnych aut, samochodów specjalnych i kultowych prototypów odwzorowują oryginalne samochody z fabryki na Żeraniu. Modele wykonano z najwyższą dbałością o szczegóły. Wszystkie detale aut zostały drobiazgowo odtworzone. Każdy zeszyt przedstawia dołączony do niego model. Dowiesz się, kto zaprojektował auto, jak powstawało i sprawdzało się w eksploatacji. Pierwsze numery kolekcji. Numer pierwszy zawierał będzie zeszyt oraz model samochodu Warszawa dwieście trzy P w cenie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tak jak mówiłem na początku. Numer drugi, zeszyt oraz model samochodu Ogar tysiąc pięćset L S w cenie trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Numer trzeci, zeszyt oraz samochód Syrena sto cztery F w cenie pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No chyba że zdecydujemy się na prenumeratę, wtedy jego koszt wyniesie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Numer czwarty. Fiat sto dwadzieścia pięć P, kabriolet. Jeżeli chodzi o koszty, to sytuacja wygląda tak samo jak w modelu numer trzy. No i numer piąty, zeszyt oraz model samochodu Polonez Jamnik. Również w cenie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w prenumeracie oraz pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w kiosku. No i tutaj widzimy kolejną zmianę w porównaniu do testu, gdzie miał być Polonez Coupe. Tutaj będzie Polonez Jamnik, co uważam jest strzałem w dziesiątkę. Zawartość numeru pierwszego. Zawartość numeru pierwszego zaprezentuję na końcu materiału. Prezent przy zamówieniu w przedsprzedaży. Wyjątkowa podkładka pod myszkę. Aby ją otrzymać, należy zamówić kolekcję do drugiego lutego, no i informacja, że otrzymamy ją z ósmą przesyłką. Oferta prenumeraty. Retro czapka z daszkiem, prezent z dziesiątą przesyłką. Retro notatnik, prezent z siódmą przesyłką. Brelok F S O, prezent z piątą przesyłką. Segregator na zeszyty kolekcji, prezent z trzecią przesyłką. Dwa plakaty z autami F S O, prezent z pierwszą wysyłką. Oferta premium oferuje nam osiem dodatkowych unikatowych modeli. Dopłacając dziesięć złotych dodatkowo za numer, począwszy od numeru trzeciego, otrzymamy te oto osiem unikatowych modelów. Pierwszy z nich to Fiat sto dwadzieścia pięć P Straż Pożarna. Otrzymamy go z jedenastą przesyłką. Polonez Caro Straż Pożarna wraz z trzynastą przesyłką, Warszawa dwieście jeden S wraz z piętnastą przesyłką, F S O sto dwadzieścia pięć Taxi z osiemnastą przesyłką, Warszawa dwieście trzy Taxi z dwudziestą pierwszą przesyłką, Polonez Caro Radiowóz z dwudziestą czwartą przesyłką, Warszawa dwieście dwa Ambulans z dwudziestą siódmą przesyłką, Warszawa dwieście trzy Milicja z ostatnią wysyłką. No i tradycyjnie zeszyty w wydaniu cyfrowym. A więc podsumowując, numer pierwszy czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, numer drugi trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, numer trzeci i kolejne czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w prenumeracie, zaś w kiosku pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, co daje sumę cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w ofercie prenumeraty, zaś kupując w kiosku zapłacimy trzy tysiące trzysta złotych za całą kolekcję. Koszty te biorą się stąd, iż kolekcja liczy sześćdziesiąt numerów. Pięć pierwszych numerów ukazywało się będzie co dwa tygodnie. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam do sekcji komentarzy, a teraz zapraszam do rzucenia okiem na zawartość numeru pierwszego. Dzięki za uwagę, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!